Tobie pewnie też nieraz podczas grania meczu support opowiadał różne niestworzone historie bądź różne głupoty. Ale czegoś takiego, co powiedziała ta main Yuumi podczas jednego z moich meczów, jeszcze nie słyszałeś.
I to jest smutne, że ja jeszcze nie miałam penty. Ja muszę coś grać innego niż support. Ja chcę mieć pentę.
No wow.
Nie miałaś penty nigdy? Boże.
Ja miałam kwadrę.
No a kwadra to kurwa kwadra. Kwadra to chuj, nie penta.
Dobra!
<laughs>
A co, Akali i Irelia to są jakieś siostrzyczki?
Nie. A, no, siostry, no.
Serio?
Tak o.
A.
Takie siostry.
Myślałem, że się dowiem czegoś nowego.
No ja też myślałam, że to są siostry. Ale mnie tutaj...
I ktoś mi...
Ale są siostrami czy nie?
What, what?
Ale chłop... No nie są siostrami, Jezu,
Nie!
Dobra.
Oliwak.
No nie wiem, bo tak o, Akali...
Ej, ale weź...
Wiedziałeś, że Vi i Jinx to są siostry?
A to tak, to wiedziałam. Dlatego się pytałam. No jejku.
Tego nikt się nie spodziewał, o kurwa.
No dobra. Clickbait kolejny robicie.
A wiedziałeś, że Morgan...
Ej, e, p, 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 o kurde, ale gangbang.
Znaczy robili, tylko że... O właśnie, o właśnie, o właśnie.
Ale dostaliśmy gangbang.
Gangbang.
No.
Znaczy ja.
Taki gangbang, nie wierzysz, Syriusza?
Może się spali, może się spali.
Aj, prawie, prawie. Pali się.
No.
Dobrze.
No,
Tam, foggy tam.
Niby te...
Chciałem pozostawić coś po sobie.
A niby...
<laughs>
A niby taki...
A my co?
Tego Rakana.
A niby, a, a niby, a, a niby...
Co to było?
<laughs> Ja go tak zrobił przed chwilą.
Dobrze się zakręcił.
Ej, no ale to tak, to tak cię było słychać mniej
Tak? A to nie wiem.
A niby, a niby tak, a niby...
więcej. Nie, a nie, a nie, nie.
Dobra, zostawcie chłopaka.
To ja, ja tego nie słyszę przykładowo. Bez kitu zostawcie mnie.
To nie jest, powiedziałem?
Dobra, to jest kurwa stres pourazowy po ten, po przebywaniu z wami i tyle.